Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się 3/4. Wówczas pytanie, ile wynosi kąt alfa. No to może takie zadanie najłatwiej rozwiązać na podstawie tablicy. Czyli przenieśmy się do tablicy matematycznej i tam na końcu znajduje się tablica z wartościami funkcji trygonometrycznych. Ja tylko powiem, że 3 czwarte to jest inaczej 0,75. I poszukamy takiej wartości w tablicy. Zobaczmy, jesteśmy już w tablicy. Tutaj mamy na przykład sinus alfa i kąt alfa mamy po lewej stronie wszędzie, natomiast kąt beta ewentualnie dla kosinusa byłby po prawej stronie. Czyli my patrzymy, kiedy sinus przyjmuje wartość 0,75. No to tutaj widzimy, że nigdzie taka wartość się nie pojawia w pierwszej kolumnie. Tutaj największa wartość to jest 0,70. Szukamy teraz w drugiej kolumnie, zobaczmy 0,75. Taka wartość dla sinusa pojawia się mniej więcej tutaj, czyli dla około 49 stopni. Troszkę mniej jak 49, troszkę więcej jak 48. Gdzieś w tym przedziale między 48 a 49. Zatem przenosimy się tutaj do naszych odpowiedzi. Tam wyszło nam około 49 stopni, czyli kąt alfa jest oczywiście większy od 45 stopni, czyli odpowiedź D jest prawidłowa, no bo 49 jest większe od 45.